Hasło Mikołajki z Zagłębiem nabrało dosłownego znaczenia. Już dziś, czyli w niedzielę 6 grudnia, KGHM Zagłębie rozegra mecz 12. kolejki PKO Ekstraklasy, w którym zmierzy się na wyjeździe z Piastem Gliwice. W studiu meczowym przygotowaliśmy dla Was m.in. rozmowę z Saszą Żiwcem oraz sprawdziliśmy, co słychać w zespole naszego najbliższego rywala. W materiale będzie także o konkursie, w którym do wygrania będzie najnowsze wydanie Football Managera, tak więc zapraszam do oglądania dalej.
Po trudnym okresie dla naszego zespołu przyszło ligowe zwycięstwo z Wisłą Kraków oraz awans w rozgrywkach Fortuna Pucharu Polski. Miedziowi w obu spotkaniach pokazali lubińskie charaktery i pomimo tego, że jako pierwsi tracili bramkę, zdołali przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Przed nami kolejny ligowy mecz. Tym razem zmierzymy się z trzecią drużyną poprzedniego sezonu, Piastem Gliwice. Na wstępie musimy powiedzieć o dość niepokojącej informacji, którą otrzymaliśmy tuż po ostatnim spotkaniu. Mowa tu oczywiście o kontuzji Kacpra Chodyny, który w meczu z Podbeskidziem złamał kość śródstopia, a jego pauza potrwa około 3 miesięcy. A szkoda, bo Chodynka od początku sezonu 2020-2021 pokazywał, że jest w bardzo dobrej dyspozycji, że warto na niego stawiać, co potwierdził m.in. golami w starciach ze Stalą Mielec i Wisłą Kraków. Dobra postawa Kacpra w obecnym sezonie nie przeszła bez echa również w całej Polsce, bo ostatnio otrzymaliśmy informację, że Kacper został nominowany do Nagrody Młodzieżowca Listopada, na którą moim skromnym zdaniem w pełni zasłużył. Kacper, trzymamy za Ciebie mocno kciuki i liczymy na jak najszybszy powrót do pełni dyspozycji. W spotkaniu z Piastem Gliwice nie zobaczymy również Lorenzo Simicia, który w starciu z Wisłą Kraków otrzymał swoją czwartą żółtą kartkę i jako pierwszy zawodnik KGHM Zagłębia Lubin będzie zmuszony do tego, by pauzować przez jedno spotkanie. A szkoda, bo Lorenzo już w tym sezonie udowadniał niejednokrotnie, że jest bardzo groźny dla rywali, zwłaszcza przy stałych fragmentach gry. Ciekawie wygląda również klasyfikacja strzelców naszej drużyny, bo to właśnie Simić jest na pierwszym miejscu z 4 golami na koncie. Jeżeli chodzi o sytuację kartkową innych zawodników, to na baczności muszą się mieć Roksir, Kuba Żubrowski i Sasza Balić, którzy na swoim koncie mają obecnie po 3 żółte kartoniki. To, co cieszy przed rozpoczęciem meczu z Piastem Gliwice, to powrót już na 100% Saszy Żiwca, który dał bardzo dobrą zmianę w starciu z Wisłą Kraków. I już teraz zapraszamy na wywiad z naszym skrzydłowym, który opowiedział nam o swojej obecnej dyspozycji, a także o zbliżającym się starciu ze swoim byłym klubem, czyli Piastem Gliwice.
Tak, pracuję już teraz kilka tygodni, żeby wrócić z tą kontuzją i no, staram się, żeby być jak najlepszej dyspozycji dla trenera.
Ale myślę, że też ta ostatnia decyzja to i tak do trenera zależy, jak wyjdziemy na Piasta. No. No to zawsze taki ciężki okres, kontuzja, tak sam trenujesz, no, starasz się, żeby to jak najszybciej wrócił. I naprawdę tęskniłem bardzo, no. Wydaje mi się, nie tylko za chłopakami, ale też tak dla samą piłką, no, za samą piłką i naprawdę fajnie się czułem, jak wszedłem. No. Można powiedzieć, że u nas naprawdę nie ma już takich piłkarzy, którzy tak, żeby się nie starali każdy mecz. Ja myślę, że nasz zespół jest na 100% mentalnie i nastawiony na walkę i granie do końca. To jestem przekonany też teraz miałem okazję zobaczyć parę meczów z trybuny, tak ze strony, no, żeby zobaczyć trochę z innego widowiska. I nie, ja myślę, że naprawdę w naszym zespole ciężko powiedzieć, że się ktoś nie stara. Może kiedyś nam coś nie wejdzie, to jest inna sprawa, ale jeżeli chodzi o determinację i serce, to w naszym zespole na pewno tego nie brakuje. No. No, na pewno twardy mecz, jest 100% twardy mecz i ze strony Piasta i nasze też taktycznie dobry mecz, to jestem przekonany. Nie, myślę, że tam zawsze się ciężko gra, no tak powiem. Mam nadzieję, że boisko poprawili, bo pamiętam, że ostatnio nie było najlepsze. Ale nie, wiem, że trenerzy u Piastu też się przygotują na nas dobrze i nic, po prostu musimy wierzyć u siebie. Ja wierzę, że zagramy na najlepszym poziomie. No.
Przygotowaliśmy dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie najnowsze wydanie Football Managera. To już wiecie ze wstępu, ale co trzeba zrobić? Zasady są bardzo proste. Trzeba wrzucić na swój profil na Instagramie zdjęcie z tego, jak kibicujecie Miedziowym w walce o 3 punkty i oznaczyć klubowe konto. Po szczegóły zapraszam Was do opisu tego filmu na YouTubie.
Kończymy wyjazdowy maraton przed najbliższym domowym spotkaniem KGHM Zagłębia ze Śląskiem Wrocław. Czeka nas jeszcze dzisiejsza rywalizacja z Piastem Gliwice. Wydaje się, że nasi najbliżsi rywale mają już ze sobą to, co najgorsze. Piast bardzo słabo rozpoczął bieżące rozgrywki PK Ekstraklasy. Gliwiczanie na pierwsze zwycięstwo czekali aż do 9. kolejki, a w tym czasie sześciokrotnie przegrywali i dwa razy dzielili się ze swoimi rywalami punktami. Wydaje się, że tak słaba forma na własnym podwórku mogła być spowodowana równoległą grą w kwalifikacjach do europejskich pucharów, z której ostatecznie Piast odpadł, przegrywając z faworyzowaną FC Kopenhagą. Ostatnie trzy ligowe kolejki są już jednak dla Gliwiczan udane. Zwycięstwo nad Górnikiem Zabrze, Lechią Gdańsk czy remis z będącą w świetnej formie Legią Warszawą to też w dużej mierze zasługa naszego byłego napastnika.
Mam na myśli oczywiście Jakuba Świerczoka, który powoli zbliża się do takiej formy, jaką prezentował w barwach KGHM Zagłębia. Świerczok wpisywał się na listę strzelców w każdym z trzech ostatnich pojedynków i był jednym z najbardziej widocznych graczy na boisku. Nie jest jednak jedynym piłkarzem Piasta, któremu udało się w obecnym sezonie trzykrotnie wpisać się na listę strzelców. Podobnej sztuki dokonał także Michał Żyro, który do swojego dorobku dorzucił także jedną asystę. Miedziowi mogą mieć z tyłu głowy fakt, iż nie wygrali z Piastem już od 7 spotkań, a w każdym z trzech ostatnich bezpośrednich pojedynków obu ekip górą byli Gliwiczanie. Mamy jednak nadzieję, że dziś Miedziowi znajdą sposób na swoich rywali i w meczu 12. kolejki PK Ekstraklasy KGHM Zagłębie pokona podopiecznych Waldemara Fornalika.
No na pewno jest to mocny zespół, zespół, który ma wysokie miejsce w ligowej tabeli, zespół, który potrafi grać w piłkę, który nie kalkuluje, który wielokrotnie gra taką też otwartą piłkę, można powiedzieć. Nie jest to piłka taka na przeczekanie, tylko chcą brać sprawy w swoje ręce. No na pewno Sasza jest zawodnikiem o wysokich umiejętnościach piłkarskich. Można powiedzieć, że dzięki wielu meczom, które Sasza grał w ostatnim sezonie w Piaście Gliwice, Piast uratował ekstraklasowy byt. Były to bardzo ważne bramki, także bardzo, bardzo dobrze wspominam tą współpracę. No mamy kilku zawodników ze znakiem zapytania, nie chcę teraz wymieniać z imienia, nazwiska. Jutro myślę, będzie wszystko jasne, bo to są drobne urazy, ale te urazy niekoniecznie mogą pozwolić na grę w tym niedzielnym meczu.
Przed nami spotkanie 12. kolejki PKO Ekstraklasy, w którym Miedziowi zmierzą się na wyjeździe z drużyną Piasta Gliwice. Jak co spotkanie, zapraszamy na garść ciekawostek odnośnie naszego najbliższego rywala. Ciekawostka numer 1. Piast Gliwice, podobnie jak Zagłębie Lubin, to klub z naprawdę bogatą historią. Założony został 18 czerwca 1945 roku, jednakże największe sukcesy święcił dopiero w ostatnich latach. W sezonie 2015-2016 Gliwiczanie zostali wicemistrzem Polski. Kilka lat później, dokładnie w sezonie 2018-2019, sięgnęli po mistrzostwo kraju. Ciekawostka numer 2. Z Piastem Gliwice zawsze grało nam się ciężko. Dwie najdotkliwsze porażki rozłożyły się jednak w czasie. Pierwsza z nich przypadła w sezonie 1975-76. Miedziowi ulegli wówczas na wyjeździe Piastowi aż 5-0. Kilkanaście lat później, w trzeciej kolejce sezonu 2009-2010, Miedziowi wyjechali do Gliwic, aby udanie rozpocząć sezon. Miedziowi, którzy dysponowali wówczas naprawdę mocną kadrą, z Dariuszem Jackiewiczem, Michałem Stasiakiem czy Janem Micańskim w kadrze, przegrali w Gliwicach aż 4-1. Bramki w tamtym spotkaniu zdobywali m.in. Kamil Wilczek, Kamil Glik i Sebastian Olszar.
Ciekawostka numer 3. Skoro powiedzieliśmy już o najwyższej porażce, czas również powiedzieć o najwyższym zwycięstwie. A te miało miejsce w sezonie 8-8-8-9. W ramach rywalizacji w rozgrywkach drugiej ligi Grupy Zachodniej Miedziowi wygrali w Lubinie 5-1. Ostatnie zaś zwycięstwo nad ekipą Piasta to sezon 2016-2017. Miedziowie to spotkanie wygrali u siebie 3-1, przerywając tym samym passę 8 spotkań bez wygranej. Ciekawostka numer 4. Barwy obu klubów reprezentowało wielu zawodników. Jak choćby Damian Zbozień, Mateusz Szczepaniak, Bartosz Rymaniak, Mateusz Matras, Michał Papadopoulos, Kornel Osyra, Paweł Oleksy, Marcin Pietroń, Jakub Świerczok, Patryk Tuszyński, Rafał Pietrzak, Łukasz Hanzel, Czaba Chorwat, Wojciech Kędziora, Michał Chałubiński, Jakub Szmatuła, Sasza Żywiec czy Adam Banaś. Warto również powiedzieć, że w barwach Piasta Gliwice występowali także Piotr Brożek, Piotr Bronowicki, Kamil Glik, Kamil Wilczek, Tomasz Jodłowiec, Adam Kompała, Igor Lewczuk, Marcin Robak, Adrian Sikora, Konstantin Wasiliew, Henryk Bałuszyński, a także, co mało osób wie, Franciszek Smuda. Ciekawostka numer 5. Warto zakończyć pozytywnym akcentem, więc wspomniemy o miłym fakcie, który dotyczy naszej klubowej maskotki Krecika. W 2012 roku odbyły się wybory na najsympatyczniejszą maskotkę wśród tych, które widać na boiskach PKO Ekstraklasy. Nasz Krecik totalnie zdominował tą rywalizację, zdobywając ponad 450 głosów. W zgoła innej sytuacji był gliwicki Piastuś. Maskotka naszego najbliższego rywala zajęła 12. pozycję, będąc lepsza tylko od białostockiej Pszczółki i chorzowskiego Orła Adlera.
W dzisiejszym studiu meczowym to już wszystko. Pamiętajcie o tym, by subskrybować kanał Zagłębie Channel i zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, bo tymi drobnymi gestami wspieracie nas i pomagacie w rozwoju telewizji klubowej Zagłębia. Za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!